Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W ogóle wyglądasz na trzy razy większego niż na zdjęciach. Przepraszam, że tak zacznę.
A, <laughs> no, no babcia o mnie dba, no, w sumie.
<laughs> Rzuć te filtry. To jest w sumie.
No.
A to jest efekt babci, tak?
Nie, no ubranie, no to sam ogarnąłem, żeby taki gruby nie wyglądać przed kamerą, ale no babcia mnie karmi.
A to widać trochę.
Jeden dzień mówi, że jestem gruby, a kolejny dzień mówi, że nie jem wystarczająco, to wiesz, nie wiem, co ja mam robić.
No, moim zdaniem słuchaj babci. Będziesz miał, jak to mówił kiedyś Bogusław Kaczyński, wielkie pudło rezonansowe. Rozumiesz, że twój...
Nie, nie rozumiem <laughs> tego tekstu.
<laughs> Czuję, że będzie dobry program. No, że będziesz miał duże zaplecze akustyczne w organizmie.
No, w sumie, no nie wszyscy wokaliści mogą być jak Pavarotti, ale to nie wiem, czy jak jestem coraz większy, to coraz lepiej śpiewam, no nie wiem, czy taka jest prawda.
A ty widzę... Ale idziesz w kierunku, ale idziesz w kierunku Pavarottiego właśnie, że, bo on miał mnóstwo namiętności, jedzenie było jedną z nich.
Wiem, wiem, oglądałem film o niego, to uwielbiał e, spaghetti, a, ale, e, ale w jakim sensie?
Mhm.
Wokalistycznym czy, <laughs> czy ciałowo?
To będzie dobry program. To będzie dobry program. Czuję, że każdy z nas będzie mówił, co chce.
Dobrze.
<laughs> Nie, chodzi o to, czy... Bo wiesz, Pavarotti połączył muzykę operową, klasyczny śpiew z popkulturą jednak.
A w sumie, w sensie zaśpiewał, e, zaczął śpiewać e, na przykład Nessun Dormę i to e, stało się bardzo zreklamowane. A i więcej osób e, nie w klasyce byli, nagle zaczęli być bardziej e, zaangażowani w tym świecie klasycznym. I, i nie wiem, czy ja bym także powiedział, że on to, to łączył, ale też miał koncerty, kiedy śpiewał muzykalowo, tylko technika zawsze operowa, no.
Śpiewał w Central Parku dla milionów ludzi, więc pokazał ludziom, którzy nigdy by nie poszli, nie wiem, do Metropolitan Opera, że można się tą muzyką bawić, prawda? Czy ty mnie w ogóle rozumiesz?
Opera. Ja rozumiem <laughs> wszystko. Możemy z- zmienić na język angielski, jak chcesz.
Moglibyśmy, ale tu nie wszyscy znają. No, nie.
Ciekawe kto.
Fuck you. <laughs> Podpowiedzieli mi. Nie, daj spokój, nie. Ja jestem w Polsce, rozmawiam po polsku. Ty jesteś też Polakiem.
Prawda.